Cześć, tu żyjący na ziemi. Jest niedziela handlowa, dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina piętnasta czterdzieści dwa. Jestem na zakupach w Biedronce. Lubię tu przyjeżdżać, robić zakupy, bo mają dobre warzywa i owoce. Mają też troszeczkę produktów wege, więc postanowiłem sprawdzić, czy są jakieś alternatywy dla mleka krowiego, tak żeby nie powodować cierpienia krów i zabijania cielaczków, ponieważ wzmaga się opór. Nie jestem tu dzisiaj sam dla własnego bezpieczeństwa. Towarzyszy mi inspektor Skibidy. Idziemy.
Czemu skibidi? Skibidi.
Dobra. Dobra, dalej. Czekaj, bo to mleko roślinne jest po cztery coś, a to mleko zwykłe jest po, po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Przepraszam panią, bo to mleko z takiej od krowy jest po trzy złote, tak?
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
A to jest po pięć. No te takie, te, now, te nowe, bo tego kiedyś nie było w ogóle.
No to jest zupełnie co innego.
A czemu to jest droższe?
To jest zupełnie co innego, to jest wege.
No to jest wege, ale to jest, to jest z roślin, a...
Ale to już nie do nas cena. Nie do nas pytanie o określenie.
Tak? A myśli pani, że gdyby y, to mleko było tańsze niż to, zwykłe od krowy, to ludzie by to kupowali?
No. Na pewno nie.
Czemu?
Bo ono ma całkiem inny smak.
No ale to, to mleko od krowy, ono męczy krowy, zabija cielaczki. No nic, pani nie wie. No dobra.
Okej. Trudno.
Yy... Tutaj jest jeszcze jakiś taki barista. No nic, chodźmy.
No dobra. Trudno.
Dobrze. Podsumowanie jest takie, że mleko od krowy kosztuje ile? trzy złote?
Tak.
Mleko roślinne około pięć złotych, czyli jest dwa złote droższe. Pani nie była w stanie nam powiedzieć, e, dlaczego tak się dzieje. Według niej, nawet gdyby roślinne było tańsze, to i tak ludzie by go nie kupowali, bo po prostu ma inny smak. No ale krowie powoduje cierpienie krów, zabijanie cielaczków. Mi się to nie podoba, ale nie wiem na razie, co z tym zrobić. Może wy macie jakieś pomysły. Naura.